Dzień dobry, hej, cześć, siema, tutaj Gryfciu. Tak, tu jest znowu z nami War Thunder. Co by tutaj zrobić w ogóle? Ho, ho, mamy coś w badaniach ciekawego, udostępnionego. Ten bomber, medium bomber, a może bym sobie go zamówił w sumie, co mi szkodzi, nie? Tak naprawdę. Za tego, za rezerwę byśmy go dali. Do tego mówiłem, ten samolot musi przejść przeszkolenie. No dobra. Już ukończyć samouczek, kurs podstawowy bombowiec, okej. Ja jestem kurwa za. O, wybaczcie. Miałem sobie w ogóle kurwa mleka nalać i zapomniałem o tym, więc zrobię to teraz. Ale spróbuję zrobić to na tyle cicho, żebyście nie słyszeli o tym. Co robię? Nic nie robię. Dobra, zbyt cicho się nie da. Bombowce mogą przenosić ciężkie bomby przeznaczone do wyrządzenia znacznych i rozległych zniszczeń. Ciśnij dowolny klawisz, aby kontynuować. By uniknąć ognia artylerii przeciwlotniczej, wrogi myśliwcy bombowce latają na dużych wysokościach. Dużo łatwiej jest trafić cel używając celownika bomby. V możesz wybierać między różnymi trybami widoku dzięki przyciskowi przełącz widok. Możesz również przełączyć się bezpośrednio na tryb widoku celowania bomby F7. O, to jest fajne. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Puch, buch, buch. Puch, puch, puch. Czekajcie, przełączę sobie chuda tylko. O, ciekawe czy trafię. Fajnie pokazówka zrobiona. Podoba mi się bardzo. <laughs> Ale co po tym, że mi się podoba? Tak naprawdę bomby zrzuciłem inaczej, ale okej, powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że to było tak. F6. Leżeć. Ja. Dobra, zdążę sobie kakao nasypać. No, na spokojnie. Czemu on tutaj nie leci, tylko gdzieś tam?
Spróbuj wykonać manewr ponownie, okej. Dobra, dawajcie tych ciuli dwóch. Ja im kurwa dam. Popamiętacie mnie, skurwysyny. Ciekawe, czy oni w ogóle tutaj kurwa podlecą. Chyba nie. Czyli co mam zrobić? Bez sensu. O, trafiłem go chyba. Ale tak będę jebał na ślepo bez sensu. No. Może teraz będą gdzieś blisko. Giń, skurwielu. No, zajebiście. Teraz kurwa poszło. Tak, to ja się kurwa mogę bawić. O, jeszcze jednego mogę kupić teraz. Dobra, to weźmiemy sobie tego. I zamienimy za tego. Ataker? A co daje ataker? Karabin maszynowy. Wieżyczka, karabin maszynowy. Wieżyczka, karabin maszynowy. A ten? Karabin maszynowy Browning. Jeszcze bomby! 12,7 1400, amunicji 2100. Kurwa! Takie dobre rzeczy. A tutaj? To te są zajebiste, te atakery. A to jest tylko jeden ataker, później jest medium bomber już. I heavy bomber. Nie, to nie fajnie.
No dobra. A ten co ma? Karabin maszynowy Browning. A ten też ma? Karabin maszynowy Browning, karabin maszynowy, no. Trzy wieży... Aha. Jedna wieżyczka, dwa karabiny maszynowe. Bomba, bomba. Dobra. Damy do hangaru. Uzbrojenie wybierzmy. Aha, to nie. Shell Racksy. Nie da się kupić. Doświadczenie ze sterami potrzebne. Ulepszenia. Backup lane. A co to daje? Aha. Po angielskiemu, a nie chce mi się czytać. Doświadczenie pilota, punkty załogi. Kwalifikacja, liczba doświadczonych strzelców. Ile to kosztuje? 240? Okej. Precyzja co daje? Zmniejsza rozrzut. Celność strzelców na pokładzie samolotu. Aha. Stopień naprawy. No, najwyższa możliwa ranga samolotu, który mechanik jest w stanie naprawić. Szybkość przeładowania. Przeładowanie w powietrzu i na lotnisku. Ranni leczenie, szybkość naprawy, z jaką samolot jest naprawiany w hangarze i w powietrzu. Kurwa, to bym zrobił, bo to jest takie. I to. To są dwie takie ważne rzeczy. Wstecz. Ten do hangaru. Uzbrojenie sprawdźmy. Tu się już chyba... A tu się da kupić. O, widzisz. Tu się da coś kupić. Tu się da coś kupić. Tego nie. No, tu jeszcze 8 punktów załogi jest. Celność strzału trzeba podwyższyć. Przeładowanie, naprawę. No dobra, naprawy nie będzie. Okej. To. Tutaj. Poziom załogi 10, punktów załogi 1. Uzbrojenie sprawdźmy. Ale do którego? Do tego to tak, ale... Do tego mi chodziło. Co tu jest? Minus 4, czemu? Zbyt mało doświadczonych strzelców. O kurwa. Nie to chciałem. Chciałem amunicję. Ulepszenie backup lane'a tylko mogę.
Dobra. Tego hangarujemy. Tu ulepszeń nie można. Czy tutaj coś jest nie tak? Punkty PD załogi. Aha, bo jest pierwszy poziom załogi, okej. To stopnie naprawy damy na wysoki. I szybkość przeładowania, bo to się przyda. Tak, wiem, zamulam przed tym. Przed kompem. No już kurwa, już prawie w pół do. Nie wiem, ile czasu nagrywamy tak naprawdę. F6. Musiałbym sobie jakiś timer włączyć, ale mi się nie chciało. Wybaczcie. Przykro mi. Za niedługo czwarty poziom będę miał. To będzie rzeźnia. Tak sobie przeliczyć jeszcze, tylko zagram sobie tą jedną rozgrywkę. Ha! I skończę ten odcinek. Chociaż kurwa, tak w sumie to nie wiem, ile on trwa już. Następnym razem włączę jakiś timer, kurwa no. Pierwszy raz nie włączyłem, a teraz by mi się to przydało. Pierwszy raz. Pierwszy raz mi się tak zdarza. W ogóle mikrofon mi się coś tu pierdolnął. Jest za nisko chyba, tak mi się wydaje. Coś kurwa macie. Tego powinien być. O, gdzieś tak. Plus minus. Dawaj najpierw F2A.
Pilots, your mission is to destroy the enemy's ground equipment and bases.
Czekaj, ta, czekaj, ta ile osób gra? O kurwełe. 1, 3 Buffalo. To już są takie lepsze goście. Goście, to nie to, że to tamto jakieś leszcze. Nie. Zaraz by wyskoczyło zmniejsz prędkość. I samochody opancerzone. Pierdolę, zajmę się kurwa rozpierdalaniem tego. Działo przeciwlotnicze zniszczyć niełatwo. Tak, pewnie kurwa, niełatwo. Łatwizna, banał jak chuj. Tak naprawdę, tylko trzeba trafić.
Jak się trafi, to już chyba połowa sukcesu. O kurwa, amunicji brak. Nie. Ciekawe, czy w ogóle mnie ktoś ściga. Ściga mnie ktoś chyba. O kurwa. Co mnie zestrzeliło? Nic we mnie nie strzelało, później kurwa ten. Bez sensu trochę. Działko przeciwlotnicze mnie rozjebało. Ja pierdolę. Śmieszne to było, kurwa, śmieszne. Spróbujmy tą Katalajlą lecieć. To serio ma 4 wieżyczki, kurwa? No. Taki kawał drogi, kurwa. 13 km. Ja pierniedziela. No i wiedziałem, że mi wysiądzie w końcu ten. Gdzie ja jestem? O kurwełe, taki kawał muszę jeszcze przelecieć. Jezu. Ale wolno ten kurwa ten leci. 250 na godzinę tylko. Toż to żadna prędkość jest. Trochę obniżymy pułap. Gdzieś na tyle. Dobra, dalej za szybko schodzę. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie i teraz.
Tak naprawdę w 30 sekund możemy to jeszcze dwa razy przegrać. Zawiesiłem się strasznie, wybaczcie, kurwa mać, ale... O, można było się tak w ogóle zawiesić. Dobra, zabawa bombowcami nie jest dla mnie jednak, kurwa mać. Ja sobie wyskoczę. F2E ja sobie weźmiemy. I lecimy, kurwa, na Szczecin. Ha, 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 ha. No i teraz to się, kurwa, mogę bawić. Tylko czemu nasi w ogóle nie rozstrzelili ich, kurwa, jeszcze, to ja nie wiem. U87.
A, na, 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 na. Musaira sobie trzeba rozpierdolić. Jeszcze 20 musimy rozwalić, znaczy 30 musimy rozwalić, a nie 10. To jest śmieszne, kurwa. Bo nie mamy z nimi najmniejszych szans. No włączę się. No, silnik się włączył. Kurwa, dzięki. No siekam cię, szmato. No, żebyś mnie nie zestrzelił, stary. Bo to wiesz, to różnie bywa. Damy na 70, tak żebym był zaraz za nim cały czas. 3, 2, 1. Asystę, kurwa, przecież ja w niego cały czas strzelałem, więc czemu asysta? Przeładujemy karabin maszynowy. Żeby mieć chwilę czasu na ten. No, o panie. Gdzie on kurwa jest? No jeszcze on by mnie rozwydupił, no nie wierzę.
Aviators are attacking our base. We must stop them.
Ja jebie, no ja nie wiem, jak mam ich rozdupić. Nie mam kurwa nawet pomysłu, powiem wam szczerze. Ło!
If we don't do something fast, the enemy will win.
Nie, dobra, już jestem kurwa trupem. Tak serio. Ten chłop kurwa co robi tym samolotem. Wydaje mi się, że ten samolot to jest ten kurwa za te. Za Dolce. To jest niemożliwe, żeby on nie był za Dolce, tak serio mówiąc. Dobra. Opuszczamy misję. Nie chcę mi się tą Katalejną grać, kurwa, takie nudne to. Znaczy nudne ten bombowiec. Dobra. Kończymy, kończymy, kończymy. Dzięki za uwagę i zapraszam do następnego. Ho, ho. Na razie, cześć.